Stwierdzić trzeba, że powódka należy do osób, które swoją popularność opierają między innymi na zaskakiwaniu i niekiedy nawet szokowaniu opinii publicznej. Powódka musi więc się z tym liczyć, że akceptowalna satyra w stosunku do niej ma szersze granice. To jest wyrok stary z dwa tysiące jedenastego roku. I w kontekście tego, jakby, co się w ostatnich dniach wydarzyło, jak pan doktor się zapatruje na to orzeczenie, jak pan doktor je czyta? Tą samą tezę, no bo ja jakby stanu faktycznego tutaj nie będę przedstawiać.
Znaczy, no proszę Państwa, jest coś takiego w, i w prawie międzynarodowym zresztą, że można powiedzieć nadużycia prawa. To znaczy, bo to może być najbardziej zrozumiałe dla, dla Państwa, że jeżeli ktoś w normalnych warunkach by się spotkał z jakimś zachowaniem, uzyskałby ochronę sądową, ale z uwagi na to, że ta osoba sama coś najpierw prowokuje, coś robi, to tej ochrony nie uzyskuje, bo sądy uznają, że działa w nadużyciu prawa, czyli w normalnych warunkach rzeczywiście może ta satyra była przesadzona, nie powinna nastąpić, obraża taką osobę, ale jeżeli to jest osoba, która przejawia pewnego rodzaju zachowania w sferze publicznej, sama się takim czymś zajmuje, no to musi się jak gdyby z odpowiednim co do siły stopniem retorsji społecznej czy innych osób spotkać i ma się tego spodziewać, to jest naturalne, prawda?
Mhm. Mhm.
To jest zresztą chyba też zrozumiałe, że bardzo takich wiele orzeczeń było dotyczących polityków, którzy przegrywali sprawy, a byli obiektywnie obrażeni, tak? Ale byli, przegrali sprawę, bo sąd mówił, no przepraszam, ale pan też w debacie publicznej używał i była litania, prawda?
Tak.
Czego taki polityk także używał sformułowań wobec swoich oponentów. Ja miałem taką sprawę zresztą, którą wytoczył profesorowi Czarnkowi profesor Chmaj. No i moja linia obrony no była taka, że no przepraszam, ale pan profesor Chmaj też i też litania, prawda? Identycznych sformułowań zresztą, w drugą stronę używanych. Mówię, no, no nie, no jeżeli na tym poziomie języka panowie obaj się wypowiadali, no to nie zyskuje to ochrony, prawda, sądowej. I tak wygląda tego typu sytuacja. To takich orzeczeń jest bardzo dużo. I oczywiście, jeżeli mamy do czynienia z sytuacją kogoś, kto na przykład na spokojnie argumentuje w języku w debacie publicznej i nagle byłby zaatakowany chamsko, to on uzyska ochronę.
Mhm.
Nawet jak mówił rzeczy trudne, twarde, to on uzyska ochronę.
Mhm. Mhm.
Ale jeżeli mamy sytuację pani Wrzosek, która pisze tak, jak pisze, mówi tak, jak mówi, na tym Twitterze pisze takie rzeczy, że czasami ręce opadają. I to mówię też w kontekście tym, co dotyczy na przykład mojej osoby, co na mój temat pisała. Bo mi na przykład zarzucała, że pośrednio tak naprawdę sugestię zawarła, że ja jakieś pieniądze z Funduszu Sprawiedliwości otrzymywałem. Prawda? Wie, wiele, wiele miesięcy temu.
To nie Czytam.
No to ja też nie czytałem, mi to przysłali, bo ja generalnie
Nie, bo nie czytam po prostu tej pani, <laughs> unikam. Ale tak.
ja do mediów społecznościowych generalnie mam ambiwalentny stosunek, tak powiem bardzo delikatnie.
Mhm. Wiem, tak.
I nie mam ich i nie używam, bo wolę żyć życiem realnym. I z punktu widzenia no, takiej aktywności takiej pani, no to ona się musi spotykać z adekwatną do swojego zachowania krytyką swojego zachowania. Oczywiście, żeby była jasność, nie wolno grozić nikomu, zwłaszcza funkcjonariuszom publicznym.
Mhm.
I to ma być ścigane, nie ma dyskusji, kto by to nie był, czy lubimy premiera, nie lubimy, jak ktoś grozi prezydentowi, premierowi, prokuratorowi, to ma za to odpowiedzieć karnie.
To jest bardzo ważne, tak. Mhm.
I to nie ma dyskusji. Ale jeżeli mówimy o krytyce, jeżeli zadajemy pytania, czy pani prokurator potrafi napisać protokół dziewięciostronicowy dopiero w pięć godzin, no to przykro mi, ale z takimi pytaniami pani Wrzosek się będzie spotykać do końca życia, bo ten protokół generalnie rzecz ujmując budzi um, daleko posunięte wątpliwości co do jego sporządzenia u praktyków, bo naprawdę to nie jest na pięć godzin. Tam jest chyba dziewięć pytań albo dziesięć. Ja takie głupie pytanie zadam. Dubois tam poszedł i zadał jedno pytanie. Ten Łukasik, czy jak on się nazywa z kancelarii Giertycha, poszedł i zadał jedno pytanie.
Tak.
I wy robicie taki protokół i pytacie przez pięć godzin i tam jest po jednym pytaniu od nich, odpowiedzi są w tej, tej, tej wysokości mniej więcej pani Skrzypek i wy mówicie, że ludzie w to uwierzą, ten protokół. No, on naprawdę nie może rzeczywistości oddawać, pewnie był jakimś streszczeniem na koniec napisanym z tego wszystkiego. Ale no przykro mi, pani Wrzosek, no będą takie pytania w debacie publicznej padać, bo ja się na, akurat na protokołach znam, bo taką